HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
A, zobaczymy sobie bungee teraz.
My mamy jedzenie jest za czterech. Czy ty jesteś k***a normalny człowieku?
Co ty mi k***a portfel
Po co ty ukrywasz przede mną?
Witamy was serdecznie. Słuchajcie, my dopiero wstaliśmy, a dziś jest bardzo mocny, niecny plan.
Mocny dzień ogólnie.
Mocny dzień, ponieważ pojedziemy do Warszawy.
Do Oj Wojtka.
Do knajpy Udław się, w której domyśle jest po prostu niemiła obsługa, wyzywanie klientery i tak dalej. Ale nie pojedziemy sami.
Zabierzemy tam specjalnego gościa i człowieka, o którym wiele razy wspominaliście, żeby go było więcej na naszych odcinkach, a będzie to nikt inny jak tata Bandury.
Jak mój tata. Mój tata jest człowiekiem bardzo wyznającym zasady, szacunek jest dla niego najważniejszy w życiu, całe życie według jakiegoś swojego kodeksu. Nie ma dla niego nic ważniejszego w życiu niż szacunek. Po prostu. Mój ojciec jest zajebistym gościem, ale szacunek to podstawa.
Wiesz, co się liczy?
No i stwierdziliśmy, że go sprankujemy i zabierzemy go do restauracji.
Szacunek ludzi ulicy.
Chodzi. To jest stara data. Nie tacy my, jak my młodzi, że o wszystko nam poleci bokiem, dobra, nic się nie dzieje.
Tak.
Jest to osoba, która, tak powiem, wchodzi i wymaga
Tak, mój tata ma sztywne zasady. No po prostu.
pewnych zachowań.
Ma sztywne zasady, szacunek ponad wszystko.
Sztywny ziom.
Cała akcja Oj Wojtka z jego restauracją trwała jeden dzień, ale oczywiście Bungee udało się załatwić tak, żeby był jeszcze jeden dodatkowy dzień. Natomiast nie będzie to tak działało jak na materiale u Wojtka, który na pewno widzieliście, bo był niesamowitym viralem.
Otworzyliśmy najgorszą restaurację w Warszawie.
Więc postanowiłem kilka dni temu powiedzieć ojcu, że potrzebujemy go wyjeździć do Warszawy, ponieważ musi nam pomóc w jednej rzeczy. Myśli, że jedziemy w zupełnie w innym celu. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie.
Tak, mamy nadzieję, że nie dojdzie do żadnych rękoczynów, że wszystko...
Nie no, bez przesady, ale no mój tata ma bardzo krótki ląd, jeżeli chodzi o brak szacunku i takiego złego podejścia do niego, bo jest naprawdę super, super tatą.
O! Wyciągnęłam tego włosa z buzi.
No i co no?
Ten format będzie się troszeczkę różnił od takiego typowego formatu bungee czy wkręcania kogoś, ponieważ nie będziemy w stanie zabrać naszych kamer.
Nie bierzemy w ogóle kamery.
Nie bierzemy w ogóle kamery. Na miejscu Wojtek i Łukasz przygotowali ukryte kamery, które będą tam ustawione, a wszystko, co nam się uda zarejestrować, będzie po prostu rejestrowane z naszych telefonów.
Shippy, dzięki za 9. miesiąc.
Będzie troszeczkę inaczej, ale będzie na pewno fajnie.
To co? Zostawiacie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie ten kanał, a my
Remek, dzięki za drugi miesiąc.
Ruszamy. A teraz chwila dla sponsora, ale bardzo miła chwila, ponieważ jest to też niespodzianka dla was.
Witam.
W tym momencie na kanale Betclica wleciał odcinek, w którym my wystąpiliśmy i zakładaliśmy się z Patrykiem przez cały dzień i wykonywaliśmy wyzwania.
BJBA, co sądzisz o Blęs na Eurowizji?
Jest to taka mała kontynuacja ekstremalnych challenge'y w naszym wykonaniu. Zresztą możecie zobaczyć, tutaj pewnie gdzieś będą leciały, czego musieliśmy się podjąć. Także jeżeli chcecie zobaczyć, kto wygrał zakłady, wbijajcie już teraz na
Deluxe, dzięki za drugi miesiąc. Co was tak dzisiaj wzięło na te suby? Lecicie ostro z tymi subami dzisiaj.
No. Spokojnie, guys, spokojnie.
Na kanał Betclic, gdzie będziecie mogli oczywiście to sprawdzić.
No chyba wypłaty weszły.
I zostawcie coś po sobie, że jesteście od nas.
A już za tydzień w sobotę w łódzkiej
X-Masko, dzięki za Prime, witam serdecznie. Kacze Giry, dzięki za czwarty miesiąc. Witam. Ewidentnie po wypłacie chyba jesteście.
Atlas Arenie Fame 18, gdzie zawalczy m.in. Dawid i myślę, że to jest odpowiednia pora, żebyśmy podzielili się z wami naszymi typami.
Przypominam wam oczywiście o tym, że Betclic to jedyny i oficjalny sponsor oczywiście gali Fame 18.
Nie, jeszcze nie mam ciuszków.
Jest to legalny bookmacher, na którym możecie obstawić swoje typy na nadchodzące walki. My troszeczkę wiemy i chcemy się z wami podzielić naszymi typami, żebyście sobie troszkę zarobili.
Mogę, Wiktor, ale nie chcę.
A z kodem Bungee przy rejestracji macie 200 zł cashbacku w formie freebetu przy pierwszym przegranym zakładzie.
Czasami stopuję, czasami nie.
I ważna informacja, środki, które otrzymacie w formie freebetu, nie podlegają żadnemu obrotowi i możecie je od razu wypłacić na swoje konto.
Tańcula kontra Wiewiór.
Wiewiór.
Tańcula.
Spysiński kontra Paramaxil.
Spysiński.
Zadyma kontra Alanik.
Zadyma.
Zadyma.
Liza kontra Dominika Rybak.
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 Marcel kontra Darole.
Darole!
Wampir kontra Szeliga.
Wampir. Wampir.
Brodnica.
Dzięki za 18 miesiąc.
Jest przeznaczony tylko dla osób pełnoletnich, więc grajcie z głową, bądź odpowiedzialni.
Wpadajcie na Betclic, sprawdzajcie nasz najnowszy odcinek i przypominamy oczywiście o używaniu kodu BUNGEE na Betclicu, który, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, daje do 200 zł zwrotu stawki w formie freebetu.
Jeszcze nie widziałam gołców.
Bungee.
Jesteśmy. Ojciec dzisiaj wstał lewą nogą, więc jest bardzo bojowo nastawiony.
Jest cięty.
Jest mocno cięty i ja się boję, że odcinek nie wyjdzie.
Niebieski top teraz? O, dobra, może niebieski jak znajdę.
Wyjdzie. Wrzucimy, nieważne co się stanie. Nawet jak ktoś zginie, oj Wojtek nawet jak umrze, wrzucimy to.
Będzie śmiesznie.
Nie, będzie dobrze.
No.
Będziemy się pewnie widzieć już w restauracji, nie mamy też sprzętu ze sobą. Tam Wojtek przygotował kamery, więc to zobaczymy.
Nie wszystko z telefonu. I musimy lecieć, bo lekki poślizg, lekki poślizg jest.
Ojciec nic nie spodziewa się.
Więc musimy teraz nadgonić.
A wszyscy czekają.
To lecimy.
Idziemy.
Dobra, jesteśmy praktycznie jeszcze nieprzygotowani. Za godzinę przyjeżdżają chłopacy i ja się autentycznie trochę boję, że mi tato bandury Ja jestem ciekaw, też w tym głównym materiale nie było widać, dużo było takich momentów, gdzie na przykład zaczęliśmy się śmiać albo tam wychodziliśmy z kreacji, ja to szczególnie, ale no po prostu magia montażu.
Dobrze, będziemy się śmiali po prostu. No
<laughs> A tutaj jest po prostu to, że jest jakby jeden klient.
ja po prostu czuję, że jak Merghani będzie siedział i Merghani też zacznie coś podkręcać, bo on coś czuje, że on też będzie do nas podkręcał, żeby oni go będą trochę bronić, to ja, że wtedy po prostu będę widział, że oni się zaczynają między sobą podśmiechiwać.
No, że będą...
Jak zobaczę Dzinolda, łysą pałę, że się tak śmieje, to po prostu też zacznę tak.
Tankano, ogarnij się.
Nie no, musimy na pewno zrobić to tak dużo realniej, bo raz dlatego, że się boimy, że po prostu umrzemy, a dwa, że po prostu no, jak będzie to dużo realniejsze zachowanie, tym jest większe prawdopodobieństwo po prostu, że on w to uwierzy.
Alkohol free dzisiaj. Gołców jeszcze nie oglądałam, będziemy oglądać.
A tam to już od razu z tymi k***ami wylatywaliśmy do ludzi. A to taki mały preludium do tego dziadostwa, które ich dzisiaj spotka. Bąk w sprayu. Nasprajujemy tutaj przed ich przyjściem.
To idziemy zeżreć.
Jest 8 minut żarcie.
A potem idziemy. I dalej, to jedziemy na tą stronę.
Co ja, no tak.
A jest tam gdzie stanąć? Będzie gdzieś, nie?
Kurwa, zobaczymy, pojedziemy.
Śmierć. Śmierć. Tu?
Tu, no.
Tak to mamy. Dobry.
Dobry.
Nasprejowali w knajpie bąkiem w sprayu? Ale dlaczego? Feraj na YouTube, dzięki za 50 bitsów.
To jest robota, nie?
Do środka sobie, wejdźcie, tak, do środka sobie wejdźcie i tam. Gdzieś tam sobie usiądźcie.
Jebie.
Chuj.
Jebie, nie?
A coś nie, coś tu żarło, weź.
Tu siadamy?
Albo ktoś zmarł.
Siadajcie tam.
Tak,
To kiera gdzie mam siąść?
Tu nie chcę siąść.
albo ktoś zmarł.
Siadaj tu.
Tak.
A ty tam idź koło ojca.
Albo ktoś zmarł, nie?
Przepraszam, dlaczego tu tak?
Ktoś seria? Nie.
Tak, ci to sami, tak?
Albo ci to sami, tak?
Nie, to jest ten.
Nie, ale szamę mają top, nie?
Ale jak byliśmy, to tak nie kurwa. Ostatnio.
Ser do ci to są.
Normalnie jakby żul, ej.
Ale nie, no muszę, może coś gotują.
Jakby żul spał.
A to jest taka azjatycka, to może oni jakieś mają te swoje
Tak, ja pierwszy raz się złożyło, że tak
A może tak miało być, kurwa, że jebie bąkiem, bo to azjatyckie żarcie.
Byłem w takiej azjatyckiej, nie?
Mocny ten trailer.
Dobry. Macie toaletę?
Mam. Tam jest. Łukasz!
Zamknij kurwa, słychać, wyjdź, zamknij kurwa pysk.
To co mnie słychać?
Stary kurwa.
Chodź mi siano, będę pracował.
Stary kurwa, kończymy to później, tylko kurwa obsłuż, nie będę kurwa ci robił.
Gruby makaron ramen. A który wy chcecie?
Drugą pozycję.
A ty, ej.
On był. Co?
Ja jestem na drugą.
Myślałem, nikt nie przyjdzie, nie? Dyskusja jest, kto ma przyjść?
Chcecie, co chcecie?
Tak.
Tak, no. Tonkotsu chyba wziąłem 4 razy.
Jeszcze raz?
Tonkotsu ramen.
Chcesz coś do picia?
Nie, nie chcę.
Ja kole zero.
Kole?
Nic pan nie chce?
Nie, nie.
A rozmiar jaki tam jest tego ramen?
No jeszcze.
Dobra.
Ale zaczęli i tak delikatnie.
A może ja się nie najem, kurwa.
Przepraszam, bo kolega nie zapisał.
Godzina 20.
Co zamawialiście?
Jak nie znam?
A to nie było filozofii, bo to 4 razy zamówiliśmy to samo.
3 razy Pepsi Max.
3 razy Pepsi Max.
Tak.
Cukrem, kurwa.
Co?
Bez.
Jak z cukrem? Bez!
Jajo czy co?
Kurwa, teraz masz taką knajpę i takie są, przyjmuję takich kurwa. 4 razy ktoś zamówił to samo i on nie wystaje. Kurwa, komu? Komu?
Tobie.
No bo siedzę, kurwa, komu nie wystaje, jak ktoś jest kurwa skulony jak żółw, kurwa. Ty grubasie wezmę siebie.
Zero miało być.
Zero posilić.
Zero miało być?
No mówiłem ci kurwa, że łatwo.
Ja myślę, że chodzi o rozmiar jak Max, kurwa.
Teraz zamknij się.
Chciałem się pracować takiego.
Zamknij pysk.
Wiesz co byśmy zrobić tu? Tak jak oni tu, nie? 3 na 3.
Oj.
Co to zamówiłeś?
To są te jajka? No. Ale to, że chodziło, że to, że masz dodaj jajko, czy to macie zawsze oddzielnie, czy to w ramenie miało być?
No różni ludzie chcą, no nie wiem, co możecie wrzucić.
Ale to wrzucimy po prostu, nie?
No co wrzucić?
Jo.
Bo kolega pomylił tutaj.
Ale to nie jest.
Dobra, to zjemy dwa.
I przepraszamy bardzo, bo kolega pomylił zamówienie tutaj.
Co to jest?
Nie wiem.
A dobre?
Rybą, rybą, rybą.
Taki se dzięki za 20 miesiąc.
Nie chcę, proszę cię, spróbuj. Musisz spróbować. A ty to zamówiłeś? Tak.
To już wszystko mam to samo, to jest normalne. Ty masz coś innego.
Nie.
Jest dobre.
Dobra. Z karty pokaż.
To jest buta ramen. Ale co, to wszystkim smakuje, to jest specjał.
Już buta ramen to jest... Aha.
Słodkie?
Ferrari na YouTube, dzięki za 50 bitsów. Jeszcze cyknę bitsa, a dzięki.
Dobry japoński ramen.
Zrobisz mi to na szybko to?
Ja nie wiem, czym robimy takie rzeczy w tej godzinie jeszcze.
Bo co, bo jest lunch? A nie, bo jest lunch time, nie? To do której macie lunch? No to możecie zrobić, no jak już ten zjebaliście zamówienie, to...
Nie, chuj, nie robimy.
Coś no jak zjebaliśmy, no przeprosiliśmy też kurwa. no bez przesady.
A co jeszcze się sadzisz? A co się sadzisz? To, że się kurwa kłócicie, robicie raban przy gościach, podajecie kurwa syr nie taki, co pewnie będzie jeszcze masz jakieś do nas pretensje? No błagam cię,
Ale to też nie jest tak, że ktoś tutaj was zaprasza i że musicie tutaj być jakby, nie? Jest dużo restauracji dookoła i...
Bo ja do ciebie mówię grzecznie.
No dobrze, też mówię grzecznie.
Miało być 4 razy te... Ja
Ale przeprosiliśmy, no to nie jest tak, że nie przeprosiliśmy.
Kakena, dzięki za trzeci miesiąc.
A jakbyś mi wsadził kiełbasę białą, bym nie jadł kiełbasy, też byś mnie przeprosił.
Przeprosiliśmy, no to chyba
Albo nawet jajecznicę dałbyś mi dał kurwa bigos?
No jakbym źle wsadził, to...
No.
Łukasz! Łukasz!
Zabieraj go kurwa stąd, bo...
Tego <laughs> spokoju.
Na czym polega problem? Bo ja nie do końca rozumiem, o co pan chodzi w ogóle. Niech pan to doprecyzuje. No ale to nikt was tu nie zapraszał. Nie jesteście tutaj... Jesteście zaproszeni jakieś?
A macie otwarte? No to weszliśmy, skoro jest otwarte, to wchodzimy.
No dobrze, no ale to wchodzicie, no to albo się godzicie, że jest to tego rodzaju obsługa, albo się nie godzicie. Niech jakby nie...
Ale my nie wiedzieliśmy,
A nie przeklinaj, dobrze?
Ale wy zawsze chodzicie i śmiecie, kurwa, to co my nie możemy przeklinać? Wy chodzicie i po zapleczu wyrzucacie wszystkim i też przeklinacie?
A wy próbowaliście, wam też nie smakuje ten ramen? Nie możecie go na czterech zjeść na przykład?
Nie, gówno to jest.
A na czterech jak sobie...
Ale jak chcesz tam to
Ale czy ty się słyszysz, kurwa, my mamy jedzenie jeść na czterech, czy ty jesteś kurwa normalny człowieku? No weź się pierdolnij w łeb.
No ja tego jeść też nie będę.
No my też.
A my mamy jeść na czterech, ty Rozjebany jesteś czy co? Bo już zaczynasz mnie wkurwiać.
Nie jestem rozjebany, do tego zacznijmy.
Ci wypierdolę w te kurwa czupryny i co fikołka zrobisz. Ty kurwa durny.
No i to jest traktowanie, o którym pan mówi?
Przed chwilą, a jak ty się zachowujesz, to mam siedzieć cicho i patrzeć na ciebie, że każesz nam jeść kurwa zupę na czterech? Czy ty się słyszysz?
Proponuję, staram się znaleźć rozwiązanie jakieś, kurwa, jest zupa, staram się, jest stan faktyczny, mamy zupę. Co trzeba zrobić z zupą? Zjeść chyba, tak? Staram się to znaleźć, to nie jest, że mówię koniecznie zjedzcie. Możecie powiedzieć, nie, nie chcemy i teraz myślimy co dalej. Ty zjesz tą zupę?
Nie kurwa, stary.
Ja też tego jeść nie będę.
A ty słyszysz siebie, stary, weź stary uwagi klienta, kurwa, pod uwagę.
Nie wiem, stary, kurwa, pieprz
Ja panu bardzo dziękuję, że pan Przejebano mi 2 miesiące nie płaci, kurwa, 7 tysięcy nie widzę.
Wy macie z nim przejebane. A to jest właściciel?
A to jest szef?
Tak, to jest właściciel.
O kurwa, się zawołaj go tu kurwa.
No chodź tu, kurwa, gdzie uciekasz?
Nie no, chuj mu w dupę tego
Ja też pierdolę tą robotę.
Pierdol tego kurwa gówna.
To możemy wystawić zawsze.
Przecież on jest kurwa.
Serio takie niedobre jest?
No kurwa, no błagam cię, ja byłem głodny, byłbym zjadł wszystko, ale nie to.
No dobra, zaraz panu przyniosę jakieś normalne jedzenie.
Nie, nic mi nie przynoś, błagam cię. Już mi nic nie przynoś, ty kurwa.
Zawołaj go, bo nie wiem, co mamy zrobić, żebyście potem nas nie ten.
Zapłać, normalnie zapłaci, bo ja wam dobrze radzę.
No ale to za co mamy jemu płacić?
Słuchajcie, przepraszam, poniosę mnie trochę.
Ja bym zapłacił. Ale my już z tobą skończyliśmy rozmawiać.
Co chcecie, co chcecie?
Nic, od ciebie już nic.
Nie mamy gówna, nie serwujemy tego typu potraw.
My od ciebie już nic nie chcemy. Powiem ci tak, współczuję twoim pracownikom.
No to niech pan może współczuje komuś, komu podpierdolił ktoś 500 zł dzisiaj z
Wszystkim.
No jak mi kurwa nie płacisz, za to stary no.
kasy. Kurwa, masz mam wszystkim powiedzieć, czy masz problem?
No.
Tyle lat żyję, byłem w różnych miejscach, ale w takiej sytuacji jeszcze nie byłem. Oni ma szacunku do nich debili. Ty nawet do siebie nie masz.
Mam Boga, mam szacunek, ale tylko mam szacunek do swojej matki i do Boga.
Lustro, jak ty się zachowujesz. Co ty robisz? Jeszcze raz. To tylko.
A jedzenie było bardzo dobre i nikt nigdy na nie nie narzekał.
Ale tylko. Ale nie po to.
Aż jest...
Ale niech pan sam powąchał.
<laughs> Słyszysz?
Powąchał pan to? Niech pan sobie to powącha. I niech pan powie, czy pan by to zjadł.
No pewnie, że tak. Byłeś kiedyś w Japonii?
No to... Ty kurwa byłeś w Japonii?
Nie, ale znam kogoś, kto był.
Co?
Znam kurwa kogoś, kto był, Krzysztof Gonciarz.
A to trzeba być w Japonii, żeby powiedzieć, czy zupa jest dobra?
Nie, nie ma sensu z nim dyskutować, bo to on coś mu jest nie tak.
No jakbyś pojechał, to byś zobaczył i Krzysztof Gonciarz jadł takie rameny, jak smakowały.
Słyszysz? Coś mu niemu coś dolega, więc zapłać, albo płacicie, albo wychodzimy, bo ja nie mogę kurwa oglądać tego gościa.
Tylko kartą nie przyjmujemy dzisiaj.
Ale my za to nie zapłacimy, nie dostaliśmy swoich zamówień, wszystko jest pojebane. To jest w ogóle jakaś zrzutka.
No jak, to tu żeś prawie wypierdolił całe to.
Co zrobił?
Zjadłem.
Jeszcze raz.
Zjadłem już.
Zjadłeś całe prawie.
No zobacz, jak ty się zachowujesz.
On będzie próbował, kurwa.
Spróbuję tą zupę, czy faktycznie to jest takie paskudne, kurwa. Dobry ramen.
No to jest. Można i to zje za darmo, my ci zapłacimy. Daj mu to. My za to, ale żryj tak długo, aż się kurwa pożygasz.
Ale...
Zapłaćcie mu, wychodzimy stąd, bo ja tu kurwa...
No to czekacie teraz, kurwa, to posi...
Bo ja tu długo z nim nie wysiedzę, nie? No bo wyjdzie, no wiem, ale ja nie mogę z nim siedzieć, bo wiesz co się stanie za chwilę, nie?
No to przynajmniej będziesz miał czym zapłacić, kurwa.
Ja muszę stąd kurwa wyjść.
Ale co to za groźby jakieś już karane?
Do siebie mówię, że za chwilę się coś stanie, wolę wyjść.
Niech pan tutaj wróci. Jak zjem połowę, to zje pan drugą połowę? Co jest takie śmieszne?
Tak, tak,
Oceniam, co tak rozbawiło.
Dobra, nie, ja na tu mowy nie mam, więc ja mówię, ja to zaraz się odwracam na
zwolnijcie się wszyscy, bo nie da się.
No kurwa, nie mogę po prostu jeszcze... A ty co znowu kurwa już, nikt nie pytał o zdanie po prostu.
Kurwa, w końcu ktoś ci powiedział prawdę w oczy.
Już zamknij pysk też, kurwa, się nie wypowiadaj po prostu.
No dobra.
Oddaj pieniądze, kurwa, które ukradłeś i wypierdalaj stąd.
Stary, nawet umowy z tobą nie mam, więc mogę stąd wyjść.
Że nie masz umowy, kurwa, ci jebany.
Zaraz wyjdę razem, kurwa, z nim.
A to jest reality show? Czy mamy cię, czy co, czy jesteśmy w jakimś programie?
Chciałbym, żeby to był program i chciałbym, żeby w ogóle tej sytuacji tu nie było.
Ty jesteś jakiś jebnięty?
A czemu tam mi wrzeszczysz?
Kurwa, za karę tu jesteś?
Może jestem tu za karę, może mam długi, kurwa, nieopłacone i muszę zapierdalać, żeby spłacić długi.
Ale to tak nie spłacisz takim zachowaniem.
No tak nie spłacisz.
Nie spłacisz takim zachowaniem.
No dziękuję bardzo za terapię, ale nie prosiłem, okej? Jak będę chciał jakąś terapię, poradę psychologiczną, wezmę do was numer i zadzwonię jutro.
Ja pierdolę.
Ale dzisiaj
Jezus, no ja już.
Razem to ja cię wyleczę szybko.
Dobra, a teraz zapłaćcie po prostu, jak wam nie smakuje, to zapłaćcie.
Proszę, proszę.
Nie ma za co, dostaliście.
Nie, nie, proszę zapłacić.
Proszę zapłacić za jedzenie, które zjedliście.
Nie, zapłacimy.
No jak, no nie, ale jak możemy, nie?
Nie ma chuja.
Ja pierdolę, ja
Nie ma chuja.
Jezus Maria. Jak powstrzymają tutaj kogoś od rękoczynów, to to będzie cud.
nie płacę za to.
Złotówki za to nie dam. Nagrałeś to?
No co mamy nagrywać?
Co nam dali do jedzenia?
Co ty, gdzie to nagrywasz? Nie wyrażam zgody na wykorzystanie mego wizerunku w tych internetach.
Bo jak się... A wiesz, jak działa
Ale
Twojego nie.
wykorzystanie wizerunek?
co my nie możemy?
Nagrywajcie sobie siebie, ale nie mnie.
No właśnie nagrywaliśmy.
Dopóki nie udostępnię materiału, mogę sobie nagrywać coś, co mi się podoba.
Mnie możesz w moim lokalu?
No w twoim lokalu nie, ale dopóki nie widać logotypu, to nie ma, to jest twój lokal w tym momencie.
No właśnie, kurwa, więc odłóż tą kamerę, proszę. Co mu ty mówisz do mnie syplenie?
Dopóki nie widać logotypu, a
Wy go rozumiecie, w jakim on języku mówi w ogóle?
Weź zamknij mordę.
to mi coś kurwa nie podoba, czy co?
Nie nagrywaj mnie.
Zamknij mordę, człowieku, zamknij tą mordę, idź tam do tej dziupli, tam kurwa się.
Ale będę robił co chcę, zachowujesz się tak, jak się zachowujesz, to będę nagrywał.
Jajka już są w cenie.
Ale zabieraj to, my nie płacimy za to.
A czy ja to zabiorę, to już nie jest w ogóle twój problem. Ja to sobie mogę zostawić do jutra.
Ale to kogo jest problem? Ale co nie jest problem?
Ale to mi nie mów, co z tym zrobić, kurwa, sobie może leżeć do jutra.
No zabieraj, a co ci będę mówił? Ale płacimy za to.
Nie płacimy.
Weź się uspokój trochę, no normalnie bądź, jak normalni ludzie, zobacz jak twój kolega stoi.
Na zjeździe jest już tak stoi, stoi jak pizda taka.
Normalnie, normalnie. A ty jesteś w trakcie chyba, a ty jesteś chyba w trakcie.
Co kurwa, po prostu biorę stronę klientów, jesteś stary totalnie spierdolonym właścicielem.
A ty chyba jesteś w trakcie. A ty chyba jesteś w trakcie, bo tak się zachowujesz. No tak.
Zapraszam do kasy.
Przykro ci.
Zapraszam do kasy.
Od razu mówię, nie polecam, nie? Od razu mówię. Zobaczcie, co nam zrobili do jedzenia i czy chcecie to jeść. Przysięgam. Nie polecam wam od razu, bo będziecie żygać.
Nie za kole, tylko za wszystko. No co z tym
Kurwa, jeszcze do klientów normalnych podbija ten tata, Boże! Nie! A to jest przecież na co dzień to jest normalna restauracja. I tam normalnie funkcjonują, nie?
Nie wiem, zjedz.
To nie byli podstawieni, bo gdyby byli podstawieni, to by nie mieli zablurowanych twarzy.
Ja widzę, że poznańskie blachy, więc po prostu nie musicie płacić.
Ile za tą kolę, bo chcę zapłacić od razu.
Nie za kole, tylko za wszystko możemy zjeść. Co ja mam z tym jedzeniem zrobić?
Nie wiem, zjedz, zanieś mamie do domu zrób.
Takie są niepisane zasady. Wchodzisz do restauracji, płacisz, a to, że nie smakuje, to nie jest mój problem.
A nie, tak. Nie, ale to nie to jedzenie mi daj, co zamówiłem.
Ale to nie jest mój problem. Wypracowałem pewne rozwiązanie, z którego nie skorzystaliście. Mówiłem, zjedzcie to na czterech.
No czy ty się słyszysz? My mamy jeść zupę na czterech. No czy ty się słyszysz, gościu? Tak byś komuś dał piwo, kurwa, daj komuś piwo z swoich gości, powiedz, żeby się napili.
Nie no, ja was nie wypuszczę, póki mi za zupę nie
Ale ty możesz Wiesz, co nam zrobić? Ile za kole?
Spisałem wasze blachy, no i policja przyjedzie za wami.
A co wsadź, co gdzie chcesz, rób co chcesz. Ile płacimy za kole?
212 zł.
Czy do ciebie to do trzech.
Śmierdzi to na pewno nie od tej zupy.
Nie podałeś mi tego, co chcę.
Podałem to, co było, to było smaczne, a smród nie pochodził z zupy.
Ale mnie nie interesuje, co było.
Po prostu 212 zł jest 212 zł.
Ale mnie nie interesuje, co było.
212 zł i tego piwa też bym nie musiał otwierać, żebyście mnie nie wkurwili. Że powinienem w ogóle wam to piwo naliczyć jeszcze, kurwa, na ten rachunek.
Czy ty się słyszysz? Czy ty się słyszysz? Przepraszam, aż pani go
A ta baba stoi normalnie.
słyszy i go widzi.
Ale czy kiedykolwiek tak się zachowywałem?
No to w takim razie dlaczego tak się zachowujesz?
Pierwszy raz się spotkałem z sytuacją, żeby klient dostał normalny...
Co zjadłeś? Co zjadłeś? Nie krzyczałeś najpierw? Najpierw krzyczałeś na niego.
Jego zostawcie, to jest nasza sprawa.
Wyzywałeś go, wyzywałeś go.
Ty się nie wpierdalaj po prostu.
Co się nie wpierdalaj, stary, wyzywasz nas wszystkich, kurwa.
No.
Tak się zachowuję, że chcę swoje pieniądze ciężko zarobione odzyskać. 212 zł mi to kurwa nie obchodzi.
To żebyś musiał podać nam jedzenie.
212 zł. To mam wasze blachy spisane na 212 zł.
No i co z tego?
Panowie jesteście wielcy koneserzy kuchni japońskiej, urodzeni w Tokio, wychowani w Shibuya.
Dałeś mi mistrzu.
Bo powiedzą, że buta ramen jest dobry, ja mam teraz nie przyjąć za to zapłaty.
Nadal mnie,
Mimo że zapłaciłem za kucharza, kurwa, 15 lat, kurwa, studiów w Japonii, jeżdżenie po tych pierdolonych wszystkich kuchniach i teraz przyjdą wielcy koneserzy i niedobra zupa.
ale takiego zachowania w restauracji też się nauczyli w Japonii. Jak rozmawiałeś z nami i z twoimi pracownikami?
Nie, takich klientów tak nie było, faktycznie, nie było.
Tego nie, mówię o twoich pracownikach.
Wygłupiacie
Podziwiam, że ten tata Bandury jeszcze kurwa ręce ma przy sobie, nie?
się na tym momencie, wracajcie tu natychmiast, kurwa, no.
Jak przeprosisz, zapłacimy ci, jak go przeprosisz przy nas. O, ja mu zapłacę.
O, no.
Przeproś go.
Na kolana.
Jak przeprosisz go, to...
Przeproś go i my ci zapłacimy. Jak go przeprosisz za to, co go wyzywałeś przy nas tam, rzucałeś się na niego, trzaskałeś drzwiami. Do nas zasiadłeś się do stolika i jadłeś z naszego talerza, bo chciałeś zobaczyć, czy ta zupa jest dobra, czy tak się zachowuje właściciel.
Przepraszam.
Nie tak.
Przepraszam, kurwa, tak jest okej wszystko? Kurwa.
Dobra, nie chcę się z nimi marnować czasu, idziemy?
Ja go mogę przeprosić, dlatego, bo go chcę przeprosić, ale nie chcę tej kurwy parszywej, obślizgłej gnidy przepraszać, ale to jest inny wątek. Chcę dostać pieniądze za to, co mi się należy, a przeprosiny przyjdą w swoim czasie.
Ale my to wszystko, słyszysz? Ale my to wszystko musieliśmy słuchać i patrzeć na to, co ty robisz swoimi pracownikami, rozumiesz?
Jeżeli byłaby sytuacja, że kobieta zdradziła mężczyznę i wy akurat przychodzicie do tej sytuacji od momentu, kiedy mężczyzna opierdala kobietę, że go zdradziła.
Ja nie wiem, kto kogo zdradził, ale my jesteśmy,
Pierdolnięty, co ty gadasz?
Dlatego się nie bawcie w terapię!
Ale co ty gadasz?
Nie bawcie się w terapię!
Ale co ty gadasz?
Zamówiliście jedzenie, to smakowało wam,
Ale co ty pierdolisz? Ale nikt ci nie
nie.
ty zjadłeś całe, kurwa.
zapłaci.
Nie zjadłem całego.
Zostawiłeś pół jajka, tak to zjedzone całe, a teraz zapłacić nie chcecie.
Ale nie zapłacimy za to gówno.
Nie, no za gówno nie, ale za zupę tak.
Nie, gówno to było gówno.
Bo gówna tu nie ma.
Nie, gówno to jesteś ty i to każdy.
Ja
O, ty bydlaku, jakie gówno? Jestem żadne gówno. Mamy 4,6 na Google Mapach.
płacę, szkoda czasu.
4-6, chyba sami sobie nabijaliście.
Nie, mamy 5 opinii.
Kurwa,
No to dobra matma jak 4 piątki.
Dobra, nie ma.
chcę, żebyś wiedział, że tylko płacimy dla niego. Za to, że go zbluzgałeś przy nas, że go wyzywałeś, że chciałeś go pobić.
Ja tylko chciałem
My to
Ale dobrze gra,
powiedzieć.
go przed chwilą po prostu się rzuciłeś na niego.
nie?
Ale to będzie tylko gorzej, bo on potem sami zarobi pieniądze, więc spoko.
W sensie jest wczuty tak całkiem.
Ale czego ty się stąd nie zwolnisz? Ja nie rozumiem,
Dlaczego
Nie wyjdę, ja wyjdę zaraz za wami wychodzę, stary.
po co ty tu się...
ty tu siedzisz z nim?
No zaraz wychodzę, chcę zobaczyć, jak się sytuacja rozwinie.
Gotówka albo czekiem.
Jak co?
Co?
Czeki?
Mamy tylko...
Nie macie czeków?
Nie, mamy tylko kartę. Ja mam 4, albo bierzesz to, co jest, albo kartą płacimy.
No tutaj masz jeszcze, a co tu masz?
Gdzie ty, gdzie?
Ale co ty mi kurwa portfel ty?
Patrzę, czy to nie ukrywasz przede mną.
No to nie patrz kurwa, bo to nie jest twoje.
A ty?
Jakie ty? Jakie ty?
No nie wiem, jak
Oho!
No to się pan mówi chyba, nie?
Pan, ma pan pieniądze?
No.
A nie masz nic ty w kieszeniach? Ja chcę tylko pieniądze, nie chcę nic więcej waszego widzieć. 90.
Bierzesz to, co mamy, a...
Dobra, kartą jednak działa. Ale bez takich tekstów w ogóle, bez nic.
Kartą jednak działa! O Boże. Ma pan pieniądze? Jak tam życie na rejonie? Bardzo dobrze. A jak u ciebie, Seweryn? Ma pan pieniądze?
Czy mówię, że to z was jest chory na głowę? Powiedziałem tak? A powiedziałem tak, że jesteś chory na głowę? Po pierwsze nie mówi na ty. No ale to za podwójne standardy, czemu to jest?
To przecież wiemy, jak się to skończy, czy nie?
Ty, ale no chuj se piwo doliczył normalnie. No normalnie, ale se piwo naliczył, no ale...
Patryk!
Która to jest ich? Która to jest ta? Nic.
Niech co robi. Oszukałeś nas na 10 zł.
No tego już nie
Na 12!
Na 12, bo dorzuciłeś do naszego rachunku. Nagrywaj.
Nie, tego nie nagrywam.
Nagrywaj!
A ty mnie nie nagrywaj.
Oszukałeś nas na 10 zł.
Ty z nim jesteś teraz?
Nie, To jest jego.
To jest mój telefon, zajeb mi.
Dopisałeś do naszego rachunku, dopisałeś 10 zł. Okradłeś nas w tym lokalu, właściciel lokalu.
Tak, a oni pozbijali szklanki cztery.
Kto?
Pozbijali, weszli mi szklanki pozbijali. Ten, co się śmieje, najwięcej narobił
Okradłeś nas na 12 zł.
A wy mnie na cztery szklanki.
Dobiłeś swoje piwo do naszego rachunku. Jesteś oszust i złodziej.
Ci państwo cztery szklanki zbili.
Oszust jesteś.
Cztery szklanki.
Pamiętaj, nie?
Cztery.
Okradł nas na Chodź!
Cztery zbite szklanki.
Nie! Patryk!
Co?
Nie, Patryk.
Wyjeb mu, proszę.
Tata powstrzymuje bandurę jeszcze, nie?
Siemanko, miłego dnia życzę.
Siemanko, Mychy, dzięki za miesiąc.
Co ty mnie dotykasz w ogóle? To było chamskie, to było bardzo chamskie i niekulturalne. Czy ja się chociaż raz zachowałem niekulturalnie? Ja po prostu walczyłem o swój interes, chciałem swoje pieniądze, a ty mi wjeżdżasz teraz, że jestem chory, że mam iść do terapeuty?
Ale Wojtek to ciągnie, kurwa. Ja już, jak wyszli już na zewnątrz, to ja bym już odpuściła, nie?
Ale nie ty, nie ty. Bo to nie jest twój kolega.
A ty na pewno nie jesteś.
No ale to on na pewno też nie jest twoim kolegą, proszę.
No i nie będziemy nigdy.
No nie będziemy.
Czy tak się zachowuje właściciel lokalu? Wyżera komuś ze stołu?
Zupę, która była ewidentnie dobra, spróbowałem ją, ewidentnie mnie kłamaliście, k***a. Mówiliście, że jest niedobra zupa, spróbowałem, była dobra. No to po to to zjadłem, żeby sprawdzić.
A co miałeś powiedzieć, że jest niedobra? Przecież wiadomo, że
Powiedziałbym prawdę, zawsze mówię, panem zapłacić. Od razu to widziałem, jak weszliście.
Tobie smakowała.
Smakowała i zaraz zjem wszystko.
No to dobrze. To ci smacznego.
Smacznego. Tylko się nie zadław.
Ej, ale wystawcie nam czwórkę chociaż.
Co? On ma dwie twarze, nie?
Co?
Ej, słyszysz? On ma, mówię, on jest chory, on ma dwie twarze. Ej.
Nagrałeś samochód?
To jest odcinek.
To jest odcinek. O, i pani wyszła! Pani wyszła!
Ty też przeciwko mnie.
Grę aktorską.
Ale ładnie dziś wyglądasz.
I nie przyjechaliśmy po to, co tu mieliśmy.
Dzięki, Oski, za szósty miesiąc.
Nie ma jak chce żadnej tego, nie ma.
Jedyne co było prawdą, to że zupa faktycznie jest bardzo dobra.
Ale była dobra, serio, ja tylko czekam, aż się skończy.
Bo my mieliśmy taki koncept kiedy, że tu mieliśmy restaurację, gdzie wyzywamy ludzi. A jak pana zobaczyłem, to miałem taki respekt od razu, kurwa. Bałem się lecieć za mocno.
A ja poszedłem, mówię mu, proszę cię, wyzwij go dziada, sprój się, a on...
Tak, nie ja bym cię wypięłoby mnie dawno, jakbym był tu z kimś innym, nie? A nie z wami, nie? Byłem cię kurwa szarpał.
Ale tak spokojnie, był pan taki ludzik w miarę.
No byłem z nimi, bo wiem, że nie mogę robić afery, nie?
Będzie trzeba dużo wypikać, słuchajcie.
To nie zdjęcie, to nie zdjęcie.
Mam nadzieję, że wam się podobało, no bez Oj Wojtka.
Rola życia, Oscar, Oscar.
No i oczywiście Dokładnie, mi się to wszystko nie udało.
Giramen Kikiuja.
Dziękujemy.
Dziękujemy za ten odcinek, no i co?
Oczywiście przypominam, wpadajcie do Oj Wojtka, bo bez niego by się to wszystko nie odbyło. I też sprawdzajcie jego najnowszą serię, gdzie razem z chłopakami zbierają od złotówki aż do samochodu.
Aż do samochodu, dokładnie. Także Też się polecam.
polecam tego Allegrowicza.
Link jest pewnie gdzieś tam przypięty, nie wiem gdzie się przypina teraz, to tam jest.
Ale mocno.
No i teraz czas, żebyśmy byli u ciebie. Więc na pewno coś grubego Wojtek przygotuje i wystąpimy u niego na kanale. Dziękuję wam, stawiajcie sobie łapy, super.
Wyzwanie rządzą!
Wpadajcie do Wojtka, wpadajcie na bungee, wszystko róbcie.
3, 2, 1.
Go!
Ja, ale no... Ja podziwiam mój Wojtka za umiejętności aktorskie, że się nie bał. W sensie, on i tak łagodnie z tym tatą Bandury trochę jechał, ale i tak jechał, a jak ja tylko widzę tatę Bandury, to już się boję, nie?